On the Woodstock Stop Festival. For me, it's like a dream come true. I am very happy. Thank you very much. Michael, this is very nice Polish people, European people. This is rock and roll. Rock and roll. Rock and roll.
This is unbelievable. I'm just so happy to be here. It's great to see that the Woodstock spirit is alive in Poland. And I hope you have an amazing time. This is an unbelievable sight. Thanks for being here.
I moi drodzy, przedstawiam wam orkiestrę wspaniałą, która już rok temu tutaj była. Operetki Mazowieckiej imienia Jana Kiepury, która wraz z artystami zaproszonymi wykona specjalnie dla Michaela, dla was, dla widzów Kanał Plus, specjalny koncert z okazji 40. rocznicy Woodstock. Jesteście tam? Jesteście tam? Jest w was moc! 400 tysięcy ludzi! 400 tysięcy ludzi na najpiękniejszym festiwalu. Moi drodzy, rozpoczynamy nowy, piękny koncert. Kocham was!